Cześć moi drodzy, z tej strony Gwizdak ASMR i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj trochę sobie do was poszeptam. Skupimy się na szeptach, bo opowiadam wam trochę, co tam u mnie, bo trochę się zmieniło. Trochę wszystko się zmieniło, <laughs> zaraz zobaczycie. Ale na początek przyjmijcie sobie wygodną pozycję, połóżcie się lub usiądźcie wygodnie na jakiejś poduszce, coś miękkiego. Zachęcam do wzięcia sobie czegoś do picia. Ja mam na przykład wodę. Wasze zdrówko. Pewnie kilka razy będę ją pił, skoro dzisiaj właśnie planuję trochę szeptania. Jakbym miał wybrać jeden, jedyny wyzwalacz ASMR, to chyba byłby to właśnie szept, bo nikt mnie nie zawodzi, gdy chce się zrelaksować. Jeżeli ktoś ma dobry głos, to szept jest zawsze, zawsze super opcją. Jeżeli już jesteście zrelaksowani, tak jak mówię, opowiem wam dzisiaj, co tam u mnie. I zacznijmy od tego, że nagrywam dla was z zupełnie innego miejsca, bo wyprowadziłem się ze swojego rodzinnego domu. Jak część z was pewnie wie, mieszkałem w Gliwicach, tam się urodziłem, tam mieszkałem z rodzicami. I wszystkie filmy, które dla was nagrywałem, były nagrywane w moim pokoju, który dzieliłem z bratem, młodszym bratem, właśnie w Gliwicach, a od końca września jestem w Krakowie, studiuję na UJ. W ogóle pokażę wam, może, mam nadzieję, że mi się uda zmienić troszkę światło. O, i teraz możecie zobaczyć, co jest za mną. Zablokuję z powrotem, ok. Tak więc miejsce jest zupełnie inne. Wynajmuję pokój w Krakowie. Pokój z 6 innymi osobami. Obecnie mieszkam z 3 chłopakami, 3 dziewczynami. Chyba wszyscy są ode mnie starsi o rok lub są w moim wieku. Studiujemy na zupełnie różnych wydziałach, ale mieszkamy sobie razem. Jest właśnie 6 jednoosobowych pokoi i wspólne kuchnia i łazienka. I powiem wam, że bardzo fajne miejsce mi się trafiło w tym Krakowie, bo może cena nie jest zbyt niska, bo jeżeli sobie popatrzycie na ceny w tych większych akademickich miastach, to Czasami aż można się złapać za głowę. Ale myślę, że jak za taką cenę, którą ja płacę, to mam całkiem sporych rozmiarów pokój. Jest może ciut mniejszy niż ten mój, który dzieliłem z bratem, ale mam go dla siebie, więc porównując to mam o wiele więcej miejsca, które jest tylko i wyłącznie dla mnie i to mi się podoba. Pomimo, że lubiłem z moim bratem dzielić pokój, to jednak teraz mam tu taką swobodę, mogę sobie ustawić wszystko jak, gdzie chcę. No i nikt mi nie chrapie. Minus jest taki, że ściany w mieszkaniu są bardzo cienkie. Dlatego jeżeli ktoś postanowi, tam są drzwi do części wspólnej mieszkania, jeżeli ktoś postanowi na przykład pójść do łazienki, no to ja będę musiał wyciąć ten fragment, bo wszystko będziecie słyszeć bardzo, bardzo głośno. Więc to jest minus, ale chyba jedyny tak naprawdę, bo mam też mega fajną lokalizację. Dojazd autobusem na uczelnię, którą mam zaraz przy rynku w Krakowie, konkretnie na ulicy Gołębiej. Zajmuje mi 15 minut, nie dłużej. Jest to dwa razy krócej niż jak dojeżdżałem do liceum w Gliwicach, bo tam jechałem pół godziny, a tutaj 15 minut jestem na miejscu, a w dodatku autobusy kursują o wiele częściej i w godzinach nocnych również jest ich sporo, co jest na pewno mega fajną rzeczą i dużym plusem. Studiuję na Uniwersytecie Jagiellońskim na Wydziale Polonistyki na kierunku, długa nazwa, więc długi wdech, język polski w komunikacji społecznej. I jest to taka polonistyka, ale trochę bardziej współczesna, nowoczesna, skupiona na działaniu w mediach, w internecie. I jak na razie mam pozytywne wrażenia. Jeżeli chodzi o przedmioty, które mam na tym kierunku, to są one bardzo zróżnicowane. Bo mam przedmioty tak z literatury, mam wykład i ćwiczenia z literatury współczesnej, z kultury mam takie przedmioty jak wielokulturowość albo kultury pozaeuropejskie, Również mam przedmioty z komunikacji. Mam taki przedmiot jak zachowania asertywne oraz zasady skutecznej komunikacji interpersonalnej. I to jest bardzo fajna i ciekawa sprawa, tym bardziej, że mam wrażenie, że ona mi trochę pomaga w takim fajnym kontakcie z wami. Mam nadzieję, że te studia będą mnie również rozwijać pod tym kątem. Jest też trochę przedmiotów związanych z językiem, takich jak gramatyka opisowa języka polskiego i to jest chyba po tym pierwszym miesiącu mogę powiedzieć, że to jest najtrudniejszy przedmiot. Bardzo, bardzo wiele jest tam zagadnień gramatycznych, o których w podstawówce czy w szkole średniej się nie mówiło i które są znacznie bardziej skomplikowane. No ale trudno. Jak patrzyłem na przedmioty, które będę miał w następnych semestrach, to dochodzą takie przedmioty jak zarządzanie wizerunkiem w internecie, prowadzenie mediów społecznościowych czy warsztaty pisania. Jeżeli część z Was oglądała inne moje filmy, to wiecie, że ja piszę swoje opowiadania i mam marzenie napisać również kiedyś książkę. Więc mam nadzieję, że pod tym względem te studia też mnie rozwiną i pomogą mi właśnie w tych dziedzinach, na to liczę. Pierwotnie planowałem iść na edytorstwo, ale na edytorstwo się niestety nie dostałem, mimo że miałem, no myślę, że mogę powiedzieć, że miałem dobre wyniki z matury, to na edytorstwo nie starczyło, tam był bardzo wysoki próg. A edytorstwo to jest zajmowanie się korektą, praca w wydawnictwie, ale dalej w to celuję i myślę, że właśnie licencjat zrobię na tym języku polskim w komunikacji społecznej, a potem na magisterkę pójdę na edytorstwo. Taki jest plan na teraz, może się oczywiście wszystko zmienić, no ale w tym momencie tak na to patrzę. Żeby to edytorstwo mi nie uciekło, no nie dostałem się na pierwszy stopień, ale może na magisterkę się uda, a ten język polski w komunikacji społecznej jest, myślę, bardzo fajnym, przyjemnym zastępstwem. Tak jak mówię, studiuję w sumie w trzech miejscach, ale taki główny wydział, jeśli chodzi o polonistykę, jest na Gołębiej przy Krakowie. Mnie od zawsze ciągnęło do Krakowa. Z Gliwic do Krakowa nie ma daleko, to jest 1,5 godziny pociągiem. W związku z czym ja na większość weekendów wracam do rodziny. Ale zawsze mnie do tego Krakowa ciągnęło, bo jak byłem w Krakowie, czy to na jakichś szkolnych wycieczkach, Do jakiegoś teatru czy czegoś podobnego. No są zachwycające teatry w Krakowie, tak jak Teatr Słowackiego czy Teatr Stu. Teatr Stu jest o tyle wyjątkowy, że tam siedzenia są dosłownie, dosłownie 20 centymetrów. Przednie siedzenia są od sceny, więc ma się wrażenie, jakby się brał po prostu udział w akcji, która się dzieje w wystawianych przedstawieniach. To jest niesamowite, niesamowite przeżycie. Więc Kraków miał zawsze dla mnie taki artystyczny klimat, no a ja uważam właśnie siebie za artystę. A przynajmniej artystą chciałbym kiedyś być. Więc bardzo się cieszę, że tutaj jestem. Ten pierwszy miesiąc oceniam bardzo pozytywnie. Jeżeli w ogóle ktoś z Was jest w Krakowie, jest z Krakowa, to dajcie znać, możemy się spotkać. Dla mnie to jest... No, ja tutaj mam mało znajomych, bo wielu moich przyjaciół zostało w Gliwicach albo wyprowadziło się gdzieś indziej, do Opola, Warszawy. W sensie może się... Jedna moja przyjaciółka, pozdrawiam cię serdecznie, Wera, studiuje w Opolu i Opole jest na tyle blisko do Gliwic, że ona dalej mieszka w Gliwicach. A mój przyjaciel Maciek wyprowadził się z kolei do Warszawy. Więc jesteśmy daleko od siebie i oczywiście poznałem ludzi raz, że w mieszkaniu, a dwa, że na kierunku, na wydziale. Poznałem kilku bardzo sympatycznych ludzi, ale mimo wszystko nie mam tutaj zbyt wielu znajomych w dalszym ciągu, więc jeśli ktoś z Was chciałby się spotkać, to śmiało do mnie piszcie, czy to w komentarzu, czy na Facebooku, w wiadomości prywatnej, zawsze jest link w opisie. Można śmiało pisać i się nie stresować, dla mnie to by była mega sprawa. Byłem na targach książki, oczywiście. Jeżeli znacie mnie trochę bardziej, no to wiecie, że uwielbiam czytać książki. Więc taka okazja jak targi książki w Krakowie, no nie mogłem jej ominąć, tak. Wcześniej jedyne targi, z jakimi miałem do czynienia, to byłem chyba dwa razy na targach książki w Katowicach. No i nie umywają się one do tych w Krakowie. W Krakowie są one 3-4 razy większe i są te największe wydawnictwa, których w Katowicach zabrakło. Byłem też na Gliwickich Targach Fantastyki i to też była super impreza, ale o tym może kiedy indziej. Krakowskie Targi Książki Super się bawiłem. Rozmach w ogóle wydarzenia robi wrażenie. No niestety trzeba się było liczyć też z tłumami. Bardzo dużo osób było. Do tego stopnia, że jak czekałem, aby odebrać swoje rzeczy z szatni, to prawie się spóźniłem na pociąg do Warszawy, bo tego samego dnia wieczorem jechałem do Warszawy właśnie do mojego kolegi. I no o mały włosa bym się spóźnił, bo w kolejce stałem dobre 40 minut. Ale bardzo pozytywnie oceniam targi. Udało mi się spotkać Zuzę z Zaksiążkowanych. Jeżeli nie wiecie, kto to są Zaksiążkowane, to powiem wam, jak tylko się napiję. W ogóle ubrałem taką ładną, chyba tego nie widać, ale zieloną koszulę z białym tym kołnierzykiem. Ale na nagraniu chyba zlewam się z tłem za sobą, trudno. W każdym razie spotkałem Zuzę z Zaksiążkowanych. Zaksiążkowane to jest taki kanał na YouTubie, które prowadzą siostry. Właśnie Zuza starsza i Tola młodsza. Jest to kanał, który bardzo lubię i który oglądam dosyć regularnie. Więc w ogóle nie wiedziałem, że Zuza będzie na tych targach, a w pewnym momencie idę sobie, idę, idę, patrzę, Zuza. I poprosiłem o zdjęcie, zrobiliśmy sobie zdjęcie i to była mega sympatyczna chwila dla mnie. Zawsze Zuzę lubiłem, więc bardzo fajnie było ją spotkać na żywo, zrobić sobie zdjęcie. No mega sprawa. Poza tym był na stoisku Fabryki Słów był Andrzej Pilipiuk. Nie wiem, czy kojarzycie Andrzeja Pilipiuka. To jest taki dosyć znany polski pisarz fantasy. Znaczy nie tylko fantasy, ale fantastyczny, może lepsze słowo, bo to jest co innego fantasy, a fantastyka, coś zupełnie o wiele innego. I właśnie z panem Andrzejem też sobie zrobiłem zdjęcie i zamieniłem słowo. Chociaż przyznam się, że ja czytałem tylko jedną książkę pana Andrzeja, więc i szczerze mówiąc, nie podobała mi się jakoś bardzo. W sensie nie była zła, ale też mi się jakoś bardzo nie podobała. Czytałem Kuzynki Andrzeja Pilipiuka i była taka w porządku, ale bez szału. Ale no jest to znana postać w świecie literackim, szczególnie właśnie tym fantastycznym, więc musiałem oczywiście skorzystać z okazji. Kupiłem sobie również 3 książki właśnie na tych targach. Chciałbym wam Pokazać wszystkie, ale nie jestem w stanie, bo jedna jest u mnie w domu w Gliwicach już przeczytana. I to jest książka, która się nazywa Pierzasty Wąż Michała Gołkowskiego, też polski autor. A dwie inne książki, które kupiłem, to Babel Rebeki Kuang i Yellowface tej samej autorki. To jest autorka, która w Polsce zasłynęła i na świecie w ogóle zasłynęła trylogią Wojen Makowych, chyba w Bibliotekarzu, w roleplayu z bibliotekarza, chyba tak mi coś świta, że opowiadałem wam o tych książkach, więc możecie kojarzyć, albo pewnie zresztą to są na tyle znane pozycje, że pewnie część z was, która się interesuje literaturą, to o nich słyszała. I to są dwie kolejne książki właśnie tej autorki. Babel to jest też fantasy, ale w takich klimatach chyba bardziej Dark Academia, coś w tym stylu. Jeszcze ich nie czytałem, więc nie wiem, ale tak mi się wydaje. A Yellowface to już chyba nie jest fantasy, chociaż jest to też fikcja, ale o świecie literackim, świecie wydawniczym, coś takiego. Więc dla mnie to jest super, bo no, interesuję się czymś takim i chyba nawet bardziej The Yellowface mnie ciekawi niż Babel, a zazwyczaj jak patrzyłem, to jest chyba na odwrót. Poza tym oczywiście sporo czytam swoich książek. Co ja tam ostatnio przeczytałem? Przeczytałem Dziewiąty Dom Leigh Bardugo. Przeczytałem reportaż o Norwegii jako państwie nadopiekuńczym, które zajmuje się, urząd w Norwegii, który zajmuje się odbieraniem dzieci rodzicom. Bardzo ciekawa i trochę straszna sprawa. Co ja tam jeszcze przeczytałem? Właśnie na ten przedmiot literatura współczesna mam co tydzień inną lekturę. Już czytałem Lema, Bajki robotów, tak na rozluźnienie, taka prosta. Potem czytałem Akt Urodzenia Ryszarda Krynickiego, to jest zbiór poezji, który mi nie przypadł do gustu za bardzo. A teraz czytam Świat nieprzedstawiony Juliana Kornhausera i Adama Zagajewskiego. I to jest książka taka krytyczno-literacka. Ciekawostka jest to, że panowie, którzy napisali tę książkę, ukończyli piąte liceum ogólnokształcące w Gliwicach, czyli w moim mieście. No i co? No i tak tutaj sobie żyję już od miesiąca, ponad miesiąca. Ale tak jak mówię, praktycznie praktycznie co tydzień jeżdżę do Gliwic.
Fajnie mi tu jest, no jestem na swoim, więc jest to dla mnie taki krok w dorosłość trochę. Muszę sobie samemu prać rzeczy, zmywać naczynia po sobie, zarządzać budżetem. Więc jest to fajna przygoda, która na razie mi się bardzo podoba i mam nadzieję, że dalej tak będzie. Trochę długo się zbierałem do tego ASMR, bo właśnie tak jak mówię, przez te cienkie ściany to pod tym względem jest czasami trudno. Poza tym siedzę teraz na krześle, na którym muszę być nieruchomo, bo jeżeli się ruszę lub jeżeli się trochę pochylę do tyłu, żeby się oprzeć, no to te krzesło niestety lubi bardzo trzeszczeć, stękać. Więc pod tym względem, no, życie twórców ASMR jest trudne i mówię to tak i żartem, i poważnie, bo łącznie z tym poprzednim kanałem, no to nagrywam ASMR już chyba ze 4 lata, myślę, że 4 lata będą na tym kanale, no też chyba od roku mniej więcej. Może nawet dwóch. Aż nie wiem teraz. <laughs> Ale to, ile ja miałem różnych perturbacji z nagrywaniem, bo tutaj wiecie, na przykład mikrofon postanowi sobie wydawać jakieś trzesty, no to to już jest po nagraniu, nie? Ktoś właśnie wejdzie w nieodpowiednim momencie, wiadomo, raz wejdzie, to się wytnie, nie ma problemu. Ale zdarzają się takie sytuacje, jak miałem właśnie brata w pokoju, no nie dało się, musiałem dla was nagrywać, jeżeli były właśnie na przykład brat szedł do kolegów na nocowanie, czy coś takiego, albo gdzieś był na wycieczce w szkole, cokolwiek. Wtedy dla was nagrywałem. Teraz plus jest taki, że no jestem sam, ale muszę nagrywać dla was późno w nocy, kiedy nikt już nie chodzi, chyba nikt nie przeszedł przez całe te 20 minut, jak teraz nagrywam, więc super. Coś chciałem powiedzieć, miałem na końcu języka. Właśnie, jest cała sprawa. Relaks wieczorową porą. Pan Adrian z kanału Relaks wieczorową porą robi serię, gdzie nagrywa z innymi youtuberami. Oczywiście ASMR. I to jest super sprawa. Już widziałem, że była Cichosza i był Polaczek ASMR. W sensie filmu z Polaczkiem jeszcze nie ma w momencie, jak to nagrywam, ale pan Adrian wrzucał zdjęcie, na którym był Polaczek, a film z Cichosza już jest. Super te filmiki i sam bym bardzo chciał wziąć udział w tym, więc myślę, że skontaktuję się z panem Adrianem. Chyba na Instagramie prosił, żeby pisać. Tym bardziej, że z tego co wiem, to pan Adrian Mieszka chyba w Tychach, więc z Gliwic to jest niedaleko. Ja tam mogę podjechać w godzinkę, niecałą, myślę, autobusem. Pytanie, czy znajdziemy wspólny termin, bo i pan Adrian ma swoje rzeczy do roboty i ja mam studia oczywiście. Ale bardzo bym chciał wziąć w tym udział, byłoby to niesamowite, tym bardziej, że jeden z filmów właśnie pana Adriana to jest pierwszy film ASMR, jaki kiedykolwiek widziałem i gdyby nie to, to by mnie tu nie było teraz, więc byłby to olbrzymi zaszczyt i olbrzymia przyjemność nagrać z panem Adrianem, więc życzcie mi tego, żeby się udało. No, byłoby to super. W porządku, chyba tyle mam wam do powiedzenia. Troszkę sobie poopowiadałem, ale bardzo się cieszę właśnie raz, że jest, myślę, mam nadzieję olbrzymią, że przyjemny film, a dwa, że mogliście się dowiedzieć, co u mnie. Ja też lubię mieć z wami taki kontakt, opowiadać wam co u siebie. Mam nadzieję, że wy też to lubicie. Oczekujcie na kolejne filmy. Mam olbrzymią nadzieję i wymagam od siebie, żeby była utrzymana jakaś względna chociaż regularność na tym kanale, bo wiem, że jest to do poprawy, ale przysięgam, że się postaram. Dziękuję ślicznie, że spędziliście ze mną tę chwilę. No i życzę wam wszystkiego, wszystkiego dobrego. Dbajcie o siebie, dbajcie o swoich bliskich, bądźcie dobrymi ludźmi, bądźcie dla siebie uprzejmi i razem czyńmy świat lepszym miejscem. Dobranoc.